No trochę jest lipa, nie? Z tym prestiżem. Oni mają, zobacz, pięć tysięcy ludzi w armii, stary. Widzisz, patrz, ja muszę teraz uciekać i nie mam którędy uciekać. Muszę uciekać przez ich terytorium. Bo inaczej będzie problem. Wiedziałem, że ta wojna będzie bardzo ciężka, ale nie sądziłem, że będzie aż tak ciężka. Uff, dobra, spróbujmy i zadziałajmy, spróbujmy stworzyć Mołdawię. Zagram tym imperium. Moim celem jest zrobić tak silne imperium, tak silną dynastię, żeby stworzyć po prostu Mołdawię, tutaj Królestwo Mołdawskie, kontrolować może jeszcze tereny Wołoszczyzny i żeby nie upaść od Kumani, bo Kumania jest ogromna, nie? I tak dalej. Więc będę się starał to utrzymać.
Jest prime, jest impreza, no chłopie.
Po pierwsze primo.
Wengard podkreślenie dołączył do Prime Klubu, Pleng.
Po drugie primo, te rzeczy kosztują prestiż, więc jest to niezmiernie irytujące. Mam mangonele lekko zbrojnych, muszę mieć na ciężko zbrojnych jeźdźców miejsce i będę w przyszłości ich używał, nie? W razie czego. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. I ja zamierzam być lordem, który będzie tutaj toczył dużo, dużo wojen, nie? Czekajcie, zaproszę sobie czempionów po pierwsze. I powiem tak, to będzie kampania... Ja wiem, że ja tak zawsze mówię, nie? Ale to będzie kampania, w której ja będę... nie będę grał na speedzie pięć, tylko będę grał na speedzie cztery w C K trzy. I będę się starał podejmować bardzo dobre, bardzo dobre dla mojego państwa decyzje, nie? Rel. I dobra, odpauzowujemy, możemy grać. I teraz tak, zobaczmy, co tutaj jest u mnie w domu. Czyli moja żona jest, yy, ok. Ja jestem obrońcą, mój następca jest budowniczym fortuny. Yy, czy ja go muszę ożenić? Mój następca jest bez ślubu. No to jemu by się przydał zysk prestiżu. Yy, jakby się tutaj ożenili, to by dostał dwieście prestiżu. Ewentualnie skuteczność sojuszu ze Stężycą. osiemnastoletnią Polkę z domu Kurów. Gorliwa. Tu jest Anetka. Dobra. Robię to. Żenię mojego dziedzica z Polką. W sensie. Nie wiem, czy wyrządziłem mu krzywdę. Mam nadzieję, że nie. Ale no, zobaczymy, nie? Czempioni są. O, no i Vlad. I już mam bardzo dobrego gościu czempiona i to mi się podoba. Mam dwa tysiące sto pięćdziesiąt osób w armii. Mam dosyć ogromną armię. I żeby utworzyć księstwo, tutaj to, to muszę kontrolować ten mały teren. A problem jest taki, że ja nie mogę wypowiadać wojny. A nie mogę podbić hrabstwo. Dobra, czyli takie wojenki najeżdżające możemy robić. Okej, ile mam lat? Panowie, czy czterdziestojednolatek w erze C K trzy jest stary? No nie wydaje mi się. Zrobiłbym sobie aktywność i na początku bym sobie walnął pielgrzymkę do Bizancjum. Niech leci pielgrzymka. Żeby zyskać perka, on się nazywa perk, to jest... Jak się nazywa ten perk? Pielgrzym. Oj, oj, oj. Dobra, żeby mi tylko poszło pod tej pielgrzymki coś w porządku, nie?
Dobra, wypocząłeś, ale idź do, idź do Bizancjum. Ja będę też starał się utrzymać sojusz z Bizancjum wielkim, nie? Może mi się to uda. Albo... O, już sobie wyznaczyłem cel kampanii. Dobra, to zaraz wam powiem, jaki będzie. Dobra, pielgrzym, idealnie. Wracaj już do domu, wracaj już do domu. Wracaj, pomodliłeś się, pomodliłeś się, to wracaj. Tylko to miałeś zrobić, żeby piety zyskać. Wracaj do domu. Moim celem jest, moi drodzy, kontrola Bizancjum i rzucenie na kolana też cesarza, nie? Zrobienie Mołdawii Wielkiego Królestwa i yy, zneutralizowanie tutaj cesarstwa i tak dalej, nie? Dobra, widzę, że mi ta pielgrzymka to mi idzie jak krew z nosa tak naprawdę, nie? Dobra. Boże, i znowu się rozchorowałem. Jak mi postać umrze... Dobra, jestem w domu. Czekaj, idealnie. Dobra. Czekaj, bo tutaj było gdzieś nowe okno. Właśnie, osobisty medyk. Wszyscy mają minimalną rangę, kompetencje. No dobra, to niech będzie ta przywódczyni moim osobistym medykiem. Ona chyba sama jest chora. A nie, to jest moja żona, która jest ranna. Co? Boże, ale... Ale zro... Dobra, straciłem cechę choroba, idealnie. Dobra, moja żona to lepiej nawet jakby odeszła, więc spokojnie, nie? Yy, to nie miałbym problemu. O, mój syn już ma dziecko. No i fantastycznie. Speed pięć masz? Ale to wiesz, jak się nic nie dzieje, no to mogę włączyć sobie Speed pięć, nie? Ważne, żeby w wojnie tutaj nie kombinować. Mój syn, Boże, moja żona to ledwo, ledwo ten, nie? Yy, niech będzie tutaj jakieś imiona, bo ja nawet nie będę udawał, że kojarzę cokolwiek z mołdawsko-rumuńskiego czy coś w tym stylu. Tutaj typ ma tysiąc osób i osiemset. Dobra, trzeba go najechać, bo on rośnie w siłę i biorę to. Wypowiedz wojnę oczywiście. Zgro- Mam dwa i pół tysiąca ludzi pod swoją komendą, więc stary, no powiem ci szczerze, jestem tutaj, mam wrażenie, że jestem tu nie do powstrzymania, nie? Tak, nie, nie ma speedu pięć. Nie gram, ja zobacz, gram na czwórce, stary. Gram na czwórce. Wiesz, o co chodzi? Gram na speedzie cztery. Nie dam się ponieść. Mogę za burmistrza zarządzać trzydzieści. Nie. Nie potrzebuję tego. I będę sobie grał na speedzie cztery w tą grę. Nie, nie, nie odpalę speeda pięć. Nie zmusicie mnie. Nie skusicie mnie, chłopie. Nie dam, nie dam, wiesz. Nie dam za wygraną, nie? Boże, oni mi Białogród okupują. Czekaj, tutaj się grody ulepsza za pieniądze? A nie, tu już mam ma- maksa grody. Ej, ładna osada. Yy, czekaj, zbuduj nową posiadłość. Nie mogę, bo mi brakuje dużo pieniędzy i dużo tego. No dobra, okej, trudno. O, i widzisz? Oblężyłem mu stolicę, czy to będzie krop... koniec wojny? Idealnie. I to właśnie chciałem.
Idealnie. Mam dodatkową osadę i dzięki temu powinienem móc stworzyć księstwo. Idealnie. Od razu, stary. Księstwo, utwórz tytuł Budziak. Nie wiem, co to znaczy, ale niech będzie. Zostałeś uznany jako najwyższy wódz. No i tylko to mi było potrzebne, stary. Yy, tylko teraz mi powiedzcie tak. Yy, ja mam już za dużo domen, nie? O jedną przekroczoną. Yy, rozdawać wasali już? Czy raczej, yy, czy raczej nie? Czekaj, kup rozejm. Nie, nie będzie żadnego rozejmu, stary. I się zastanawiam, czy ja powinienem tutaj yy, już rozdać wasala, czy powinienem trzymać yy, czy powinienem trzymać wszystko za mordę, nie? Wiesz, samemu. Czy to jest worth it? Czy to się obraz... Opra... Czemu czy mi tak piety leci w dół? Pobożność? Ale przecież wszystko tutaj powinno być w porządku. O Boże, stres mi wskoczył. Dobra, mam czterdzieści cztery lata. No oczywiście, że trzeba rozdać duże minusy do relacji, masz za to. Kto to jest? Bogna? To jest Polka? Nie. Okej, dobra. Moja żona dziwnie dosyć wygląda, zastanawiająco, ale okej. Masz dwie grzeszne cechy, jakie mam? Podróżnik, pielgrzym, obrońca, strateg zagubiony, postać lubieżna, postać szczodra i sadystą jestem. O Boże, ty to ja nawet nie wiedziałem, człowieku. Dobra, kontynuuję kochaństwo. W tych czasach, no to chłopie trzeba było, wiesz. O kurde, nie, dobra. Kup rozejm. Kto chce kupić rozejm ze mną? O. Czy ja chcę rozejm z tymi panami za siedemdziesiąt pięć złota? Czy bardziej idziemy opcję na zasadzie, nie wiem, zniszczyć, spalić wszystko? Czy opłaca mi się za sto złota brać rozejm? Przecież jestem od niego dwa razy silniejszy. Tak na poważnie. Jestem mega silniejszy. Nie będę. To, to się nie opłaca, stary. To jest, no właśnie, to jest nic nie warte. O, wojna wypowiedziana. Kto mi wypowiedział wojnę? Stary. Co to jest Filipinopolis? Kto to jest Filipinopolis? I dlaczego akurat mi wypowiedział wojnę? Dobra, poczekajcie, ja muszę nadać ten teren komuś. Wezmę z wołońską, jakby to powiedzieć, społeczności szlachty. Tak naprawdę. Kanclerz, wasal i czempion. Dworzanin. Dobra, dodam tutaj moją społeczność szlachty, niech on to trzyma za pysk, nie? Przynajmniej te budynki nie będą powyłączane tutaj. Nie wiem, dlaczego on mi wojnę wypowiedział ten typ. To jest aż, powiem ci szczerze, zastanawiająco dziwne. Ale korzystając z okazji, że jestem zaatakowany... Czekaj, on ma wojnę tylko ze mną. X D. Stary, on ma dwa tysiące siedemset ludzi, ja mam dwa tysiące siedemset ludzi. No dobra, no to zbieram wszystkie armie, to przecież on powinien mnie najechać, prawda? Nie ja jego. Bo to on mi wypowiedział wojnę, no to ja się bronię, mam to gdzieś, nie?
A ty chociaż w sumie poczekaj, może bym wezwał mojego sojusznika z Polski, idealnie. Stary, poczekam na niego i wjedziemy tutaj. I wygram tą wojnę i zdobędę prestiż, nie? Dawaj, dawaj, dawaj. Zobaczymy. Oj, oj, oj. Ty, Houston, we have a problem. Bo oni się naprawdę zebrali, stary. Houston, we have a problem, nie? Polak, chodź. Słyszysz? Chodź do mnie, Polska. Ty, bo mój sojusznik mi nie za bardzo chce pomóc, nie? Oj, oj, oj. Czekaj, tysiąc trzysta plus tysiąc trzysta to jest dwa tysiące sześćset. Kurde, no jestem najlepszy, nie? Z tych dowódców. Cholera. Chyba cię olali. No właśnie problem w tym. Myślałem, że on do mnie idzie, ale on coś oblega, stary. Dobra, trzeba im wydać bitwę, no przecież nie mogę im tu pozwolić, wiesz, walczyć, nie? W sensie okupować mnie. Ty, ale to chyba będzie łatwa wojna, z tego co widzę. Dla mnie nawet. Patrz. Bang. Oj, tutaj jego... Ty, co to jest, stary? Akryci. Kto to jest Akryci, chłopie? Co jest? Kim są Akryci? To są jakieś specjalne greckie jednostki? No zobacz, ja się uratowałem. W sensie oni mi nie mogą nic zrobić. Zobacz, ja sobie siedzę i oni mi nie mogą wejść. A tylko problem jest w tym, że bo ja się nie mogę... Zobacz, poczekaj, kolejna wojna mi wypowiedział ktoś. Kto mi wypowiedział wojnę, stary? Poczekaj, kto mi wypowiedział wojnę? Kto to jest? Dlaczego mam drugą wojnę w sekundę? Strategos. Nie no, co ty gadasz? Boże, stary, wszyscy mi rzucają kłody pod nogi. Bizancjum się rozpada i każdy wasal Bizancjum z automatu wypowiada mi wojnę. Czy to jest normalne w tej grze? Nie będę więził przestępców. Yy, yy, możesz wezwać Piotrka ze Stężycy jako twojego kolegę w wojnie, ale to mi raczej niepotrzebne. Czekaj. Yy, rozwijamy stolicę. Wiesz co? Ja może teraz popełnię głupotę, ale ja czuję, że powinniśmy stolicę rozwijać. Tak szczerze. Tam te dwa dukaty pieniężnie to mi nie, nie, ten, nie, nie robią nic, nie? Dobra, wycofamy się z wojskiem do stolicy. Nie ma sensu, żebyśmy, nie ma sensu, żebyśmy tam latali, nie? Yy, tak naprawdę. Wycofam się z wojskiem do stolicy i poczekam, niech tu przypłyną, to zobaczymy, jakimi są kozakami, nie? Do odstraszającego najwyższego wodza Ianku, Strategos Konstantinos, doniósł mi o twojej niepokojącej jestemka uczynił prawosławny, jednakże...
Nie no, czemu jestem ekskomunikowany? Ej, stary... Bo sobie żonę pozdradzałem, to mnie ekskomunikowali, to jest tragedia, nie? Dobra, wymusiłem żądania na tym typie, on stracił prestiż. Ile ty, Andrzejku, masz wojska? Dwa i pół tysiąca. Yy, moi drodzy, yy, czekaj, ty masz jakąś wojnę? Masz wojnę i przegrywasz. Dobra, wiecie co? W takim bądź układzie mój wódz Janku postanowi zaciągnąć zastęp wojowników. O, to sobie wezmę pod siebie. Zastęp wojowników postanawiam wziąć. Najemników zatrudnimy i zatrudnimy jakiś średni oddział. Tutaj za trzy stówy to... Nie, no trzy stówy to jest strata kasy, nie? Na najemników. Yy, gro... Tylko że powiedzcie mi, bo tu jest tysiąc sto plus data, nie? Na co tutaj wydawać do jasnej cholery pieniądze? Bo ja tu się zastanawiam, tu są obozy wojenne, tu są palisady, targowiska fajnie zrobione, Białogród, może port handlowy ulepszę tak naprawdę w Białogrodzie, może tutaj bym coś, tutaj mam też na maksa wszystko zrobione, grody drugie poziomy. Yy, I się zastanawiam, na co wydawać tutaj kasiorę, jak ja tutaj na nic nie mam kasiory do wydania, nie? Tu jest wszystko, widzisz, yy, na drugie poziomy, a tu mogę ulepszać dopiero grody, a ty, poczekaj, to jeżeli tutaj mogę zwiększyć na przykład dziedziniec na trzeci poziom, to dlaczego nie mogę tutaj zwiększyć grodu? Dlaczego się tak dzieje? Zadziwiająco dziwne to jest. Zadziwiająco dziwne. No, no dziwne to jest. Bardzo. Dobra, podpłyniemy tutaj, zobaczymy. O! Oj, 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 oni płyną chyba. Dobra, płyną do mnie do domu. Okej, dobra. Wylądujmy tutaj.
Kocham was, w szczególności wasze pieniądze z subskrypcje.
Dobra, poczekaj, wejdziemy tu.
Porwalowna subuje już czterdzieści cztery miesiące.
Dzięki Uje Porwalowna. Czekaj, wystawimy wszystkie armie. Dobra, bo tu mam jednego czempiona dodatkowego. Zbierzemy wszystkich tych dowódców. Dobra. Masz szesnaście. Ja muszę poprowadzić to wojsko w bitwie. Tu jest tysiąc trzysta. Ile? Czekaj, tutaj lepszy dowódca armii jest u nich. Dobra, walczę. Walczę, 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 walczę. Nie no, powinienem go stłamsić. Ej, muszę następną kampanię sobie zagrać jakimiś państwami tutaj w tysięcznym roku, jakimiś tutaj greckimi. Ty, może tu jest jakaś kopalnia gdzieś O P, tak jak Kutna Hora w Czechach. Może byście mi powiedzieli, nie? To ja bym sobie wtedy wybrał jakieś fajne greckie małe państwo. Czekaj, to został sprany gościu. Ty, a ja nawet dużo ludzi nie straciłem, stary. Na tej wojnie. Ja nawet to nie osłabiło mojego autorytetu tutaj, wręcz przeciwnie. Stary, sprałem ich bez problemu, nie? Wygrałem tą wojnę, lol. <laughs> O, panowie. Nie, nie będę mu oferował pokoju, niech się... Przecież to on musi mnie podbić, nie jego. To on mnie zaatakował.
Pięknie. Druga wojna wygrana i on mi płaci reparację pięć stów. Stary, dorobiłem się pieniędzy, nie? Wezwij do wojny, to jest mój sojusznik, przeciwko Polsce. O mój Boże, przeciwko Polsce i Francji. Jeżeli odmówię, to co się wydarzy? Hmm. Wiesz co, przyjmę to wyzwanie dla świętego spokoju, nie? Ty, ale ja mam dużo kasy, chłopaki. Miasto, nie mogę tego ulepszyć. Ty, Bia- w Białogrodzie nic nie ma. Tutaj ulepszamy port. Nie mogę tego ulepszyć? Ty, a ja nie ulepszyłem na trzeci poziom? Halo! Ty, czekaj, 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 czekaj. Czekaj, czy ja tego nie ulepszałem? Dlaczego to mi się przestało ulepszać tak jakby? Twój rząd używa prestiżu, by kupić zbrojnych. Białogród ma budowlę donżon lub jej ulepszenia. Zamek. Aha. Ma innowację blanki.
Kocham was, w szczególności wasze pieniądze za subskrypcję.
C B A podkreślenie dziewięćdziesiąt dziewięć subuje już dziesięć miesiąc, elo z powrotem.
Aha. Dobra, to jeżeli tutaj jest miasto portowe... Cześć kolego. Czekaj, bo tutaj używam niby prestiżu na zorganizowanie rzeczy. To zatrudnię sobie lepszych czempionów, nie? Do tego. Niech będzie. Ale lipa. Spróbuj się zmienić w feudalizm. Chyba nie będę mógł, wiesz? Chyba nie będę mógł, kolego. Łukasz, ty jesteś plemieniem, nie możesz budynków feudalnych stawiać. To panowie, w jaki sposób mogę przejść na feudalizm w takim bądź układzie? Yy, dopiero po zrobieniu się królestwem, bo czekam aż ta wojna w Polsce się skończy, bo chciałbym ruszyć tutaj z konkwestem tych terenów mołdawskich, nie? W decyzjach jest chyba. Yy, Okej, ale to jest zaproś pretendentów, czempioni, rekrutuj na urząd dworski, przygotowania do turnieju, zleć ym, wykonanie ikony, załóż nowe królestwo, uświęć ród krwi, przyjmij ustrój feudalny. Żeby przyjąć ustrój feudalny, musiałbym mieć absolutny autorytet władzy plemiennej. Aha, czyli musiałbym mieć to. A to mogę wbić dopiero w momencie, czekaj, mam drugi poziom, a trzeci poziom, od czego to zależy, bo ja nie za bardzo to rozumiem. Od czego mogę to zrobić? Wejść na trzeci poziom. Niedawno zmieniono autorytet władzy plemiennej, możesz to zrobić ponownie po dwudziestym dziewiątym maja tysiąc sto sześćdziesiątym, tysiąc sto dziewięćdziesiątym szóstym. To jest tylko czas. Aha, no to bez problemu, dobra. Tu przegraliście wojnę, więc teraz tak, może uwięzić przestępców, ułaskawić przestępców, dzieciom brakuje opiekunów, nieważne. Yy, małżeński, yy, czekaj, twoja córka. Za co ja bym chciał moje dziecko wyżenić? To jest moja córka, trzydzieści pięć lat. No to może byśmy ją za zysk prestiżu wyżenili. Wiecie, dlaczego ja chcę prestiżu dostać? Ty, poczekaj, czy jeżeli ja żenię moją córkę za zysk prestiżu, to ta córka dostaje prestiż, czy ja jako jej ojciec dostaję trzysta plus prestiżu? Jak to ym, funkcjonuje?
Bo się zastanawiam, nie? Ona dostaje, aha. No to w takim bądź układzie żenimy dzieci po skuteczność sojuszu, nie? Dobra, jedna poszła. Wiesz co, ty jesteś ożeniony, ty nie jesteś ożeniona, masz dziewiętnaście lat, ale weźmiemy ci, damy skuteczność sojuszu. Tutaj z miasto z burmistrzem Rivi. Dobra, ożenimy cię tutaj, fantastycznie. Będziesz tam sobie kontrolować teren, perfekcyjnie. Trzeba się dzieci pozbyć. Tutaj mój syn nie żyje, tu jest mój drugi syn, George z rodu Gonescu. Czekaj, zamorduj, nie chcę cię zamordować. Ym, uwięź, edukuj dziecko, wybierz ulubione dziecko, edukuj dziecko, osobiste działania, yy, przez urząd dworski. Dobra, nie będę cię jeszcze wyżeniał, spokojnie. Teraz weźmy sobie, zobaczmy. Tutaj się coś dzieje. Myślałem, że już mnie napadają, ale niestety, na szczęście mnie nie napadają, ta niestety. Zapraszamy czempionów, chillujemy bombę. Ja muszę prestiż. Jezus! Ja się... Poczekaj, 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 poczekaj. Mm, ciężko zbrojni jeźdźcy, tak, bardzo proszę. I jeszcze do tego bym prosił ciężko zbrojnych, ale to za chwilę, jak ja mam tysiąc złota, ja się zastanawiam, na co ja złoto mogę wydać. Stary, yy, wielki turniej organizujemy w naszej stolicy. Yy, niech to będzie łucznictwo, proszę bardzo. Rozpoczynam aktywność wielki turniej. Przecież ja będę miał z tego tyle prestiżu, że ja zjednoczę całą Mołdawię bez problemu. Stary, i o to chodzi. Właśnie, skorzystaliśmy z tego, mamy pieniążki, więc jest fantastycznie. Ciekawe, kto wygra. Dawaj, dawaj, to już ostatni raz. Dobra. Pięknie, wygrał najlepszy zawodnik, cóż za wspaniałe wydarzenie. Pięknie, zakończ wielki turniej, stary. dziewięćset prestiżu, idealnie. Idealnie. Czekaj, dobrze przyjaciele i teraz ciężko zbrojni jeźdźcy. O, ja będę miał, ja będę miał dobrą armię, ja będę miał naprawdę dobre wojsko. Tylko zdobyć prestiż, żeby to wojsko utrzymać za mordę, to będzie wyzwanie, nie? Dobra, idziemy, bo jeżeli jestem księstwem, to ja bym teraz chciał Królestwo Mołdawii. Ja muszę tutaj dosłownym takim blitzkriegiem lecieć i ich dosłownie najechać tych, którzy mi mogą zrobić największy problem. To hrabstwo bym chciał wciągnąć jak najszybciej. To hrabstwo na razie. Ty, a może spróbujemy zautomatyzowanej wojny, bo ona jest dosyć prosta, ta wojna. Poczekaj, zrobimy automatyczną armię. Okej, fantastycznie. I ja teraz wypowiadam wojnę. Boom. Yy, o hrabstwo. Tak. Dobra, poszło i to jest automatyzowana wojna, uwaga. Patrz, dowódca się przygotowuje do celu roz... oblegania, patrz. I to jest automatyzowane, nie? To jest ten nowy update C K trzy przy okazji. Perfekcyjnie. Stłamszone. Kup rozejm. Nie, ja nie będę, yy, ja nie będę rozejmu tutaj robił, bo to jest bez sensu. I to mówię całkowicie serio. To jest totalnie bez sensu. Tylko musiałbym też przestać być, kurde, Będę brawurowy, czy będę najeźdźcy? Będę brawurowy. Dobra. Ty i zobacz, taka, taka wojna, stary. Nie musiałem nic zrobić kompletnie, nie? Bajo, bajo. Dobra, ale ja bym wolał sam toczyć swoje wojnę, prawda? Yy, mam za dużo, więc czekaj. Teraz mam typa tutaj. On mnie nienawidzi, nie? Z jakiegoś powodu. Bo chcę mieć yy, staw... W czym ty jesteś dobra? W nauce masz osiemnaście, ale cię nie podmienię. W zarządcu jesteś dobra. Dobra, masz, zostajesz moim wasalem w zarządcy. Idealnie. Dostałaś tytuły, nie? Okej. I teraz ten teren ja bym nadał komuś, kto mnie lubi. Opinia o tobie. To jest mój syn, to nie. To jest mój czempion, który mnie lubi. Boże, mnie mało ludzie lubią ogólnie. Jakoś tak zauważyłem. Proszę bardzo. Zostajesz moim czempionem. Strażnik dom. Oj, dawaj, tak. Stary, no powiem ci tak, ja jestem zdania, że ja mógłbym rzucić się na... Yy... Ja jestem zdania, że ja mógłbym się rzucić na Bizancjum, nie? Ja czu... Boże, tu Bizancjum mnie zaczęło okrążać. Okej, Bizancjum ma dwie wojny, ma pięć tysięcy ludzi, ja mam trzysta i jeszcze miałem pieniądze na najemników. Poczekaj chwilę, bo mi mózg płonie, wiesz, dosłownie. Najazd graniczny na Imperium Rzymskie. Co to jest najazd graniczny? Tutaj nie mam tyle prestiżu. Roszczenia postaci Konstantinos. To nie. Podbij hrabstwo, przejmij księstwo zewnętrzne. Nie, nie chcę przejmować. Podbij hrabstwo. Wow. Zobaczymy, czy dasz radę. No powiem ci szczerze, że przejąć to Konstancet by było w porządku, nie? Od cesarza. Ale nie, no dobra. Panowie, yy, na początku idziemy w stworzenie Mołdawii, bo chcemy zrobić królestwo, tak? Takie wojny jak tutaj z tą Mołdawią, no to ja mogę bez problemu, moi drodzy, rozgrywać na piątce. Już wam wytłumaczę dlaczego. Nie dlatego, że jestem przedopaminowanym dzieckiem, ale mam tak y, potężną przewagę w wojnie, w armii, że ja nie muszę tutaj dosłownie używać mózgu, nie? I to tak kompletnie. Więc y, postanowiłem zrobić coś takiego. Podmienimy sobie ludzi, żeby oni na odpowiednim poziomie działali, nie? No tutaj wiecie, no to jest łatwa wojna, więc stary... Yy, łatwa wojna, więc stary, zobacz. Tu nawet nie, nie było co kombinować yy, na speedzie numer cztery, prawda? Więc pięknie, kolejna ziemia zabrana, zamknij stolicę. Dobra, zamykam stolicę i rozpoczynam izolację. Dobra, pięknie. Szkoda, że tych plag się nie da wyłączyć, tak szczerze. Bo one bardziej irytują niż pomagają. W sensie, wiesz, to nawet nie jest jakaś mechanika, która jakoś mnie mega interesuje, nie? Da się? O Boże, to nie wiedziałem. Czekaj, ona mnie nienawidzi. Ten mnie raptownie nienawidzi, nie? Berlat. Dobrze, trzeba go nadać gościowi z mojej szlachty, niech będzie. Okej.
I dwa hrabstwa muszę zdobyć. No to przydałoby się to zdobyć. Yy, to hrabstwo. Jasy wziąć. Dobra. Nie, czekaj, mam pomysł. Usuń i tak, poczekaj. Pierwsza wojna będzie o to. I druga wojna będzie, czekaj, w Suczawie jest dużo ludzi, dużo ludzi, dobra. To Suczawę, dobra, Suczawę weźmiemy na drugą wojnę. Okej, nie ma co kombinować, nie? Yy, nie ma co kombinować, Suczawa ma ponad trzy tysiące ludzi, nie chciałbym tego zepsuć, nie? Nie ma nawet takiej opcji. Dobra, idźmy im widać bitwę. W ogóle dziwne, że to jest lepszy dowódca armii. Czekaj, umiejętności dowódcy. No dobra, zobaczmy. Pięknie. Zrobimy to. Czy jest subskrypcja na C K trzy? Oj, nie wiem, czy, czy jest sub do C K trzy. Ja się na tym kompletnie nie znam. Wąż na dworze. Każda postać znana w relacji z Tibor rodu traci... Ojejku, chcieli mnie chyba kropnąć. Następca mój jest bez ślubu? Dlaczego? Przecież ja go ożeniłem z Polką, prawda? Uuu, to ona nie żyje, on ma trzydzieści jeden lat i ma dwójkę dzieci, która jest tak średnio rozgarnięta. Dobra, słuchaj, mój kochany synu, zaraz ci poszukamy jakiejś fajnej kobitki w postaci genialnej. I tutaj mi się wyświetlają dwie babki, że są niby genialne, ale nie są. Więc wytłumacz mi, o co tutaj chodzi. Zadziwiające. <clears throat> Izabela z rodu tego, Vandermartów. Ty masz trzynaście lat, Izabela. To nie będziesz zbytnio dobrą żoną. Hmm. Dobra, zobaczymy. Ranga, wiek. Z jednolatką się żenić? Też tak bez sensu. Dobra, z tą siedemnastką cię ożenię. Proszę bardzo. O, dawaj ją. Dobra. Yy, wy, wykonamy tą wojnę na szybkęsa i będzie okej, nie? Czekaj, tutaj pod Bielogrodem się coś wybudowało. Nie mogę, ja nie mogę nic rozbudowywać, ja muszę przejść na feudalizm jak najszybciej to imperium. Bo inaczej będzie lipa. I co, znowu nie masz żony? Nie masz, dobra. Świetnie, dziękuję. Idealnie, perfekcyjnie. Było. Mam nadzieję, że uda mi się teraz, kurde, zrobić Mołdawię, nie? Czekaj, zamknij stolicę po raz kolejny i... Yy, dobra. Jest okej, jest okej. Dobra, przejęliśmy Jasy chociaż i postaram się tutaj rozwiązać. To bym pobudował, ale Muszę przejść na ten feudalizm i muszę tutaj uspokajać tych, tych, na tych terenach tych ludzi, nie? Pospolite ruszenie. Tutaj nie stacjonujesz, to będziesz stacjonował tutaj, bracie. Dobra. I teraz miała być z Suczawą wojna. Suczawa jest dosyć potężna, ale ja ją powinienem zmiażdżyć. Tylko ja jako, mm, że tak powiem, ja jako... Ty, a poczekaj, a dlaczego nie mogę wypowiadać wojen w ogóle o królestwo? Podbij księstwo. Dlaczego tego nie mogę wypowiedzieć? Ponieważ nie jestem postacią niezrównaną. Aha, czyli jestem tak zwanym plebsem i oni mają mnie w dupie. No dobra, dzięki. Dobra, i wiecie co my zrobimy? Wezwiemy naszych ludzi pod broń, ale wykorzystamy ten prestiż, który nachomikowałem. I, ym, aha, on mnie nie wesprze. Dobra, czyli jednak mój plan legnął w gruzach właśnie w tym momencie, ym, panowie, bo y, moim planem było wykorzystać moich sojuszników do zdobycia, y, do wygrania tej wojny, ale niestety y, raczej nie. Co to jest? Najwyższy wódz buziak. Nie ma potrzeby tego robić. Fantastycznie. Może byśmy raczej dyplomację wewnętrzną, bo ta poza to... Nie, dobra, trzeba. Kurde, ten prestiż mnie za... naprawdę załatwi, nie? Tak na serio. Czekaj, dostępne atrybuty. Służenie korony, dawaj zaloty, niech będzie. No ja już jestem coraz starszy, to też już wygląda troszeczkę... Czy możesz to naprawić? Dobra, zrób to i to. No trochę jest lipa, nie? Z tym prestiżem. Oni mają, zobacz, pięć tysięcy ludzi w armii, stary. Widzisz, patrz, ja muszę teraz uciekać i nie mam którędy uciekać. Muszę uciekać przez ich terytorium. Bo inaczej będzie problem. Wiedziałem, że ta wojna będzie bardzo ciężka, ale nie sądziłem, że będzie aż tak ciężka. Nie zaakceptuję, bo ten, ten też nikt tutaj wojen nie zaakceptuje, to jest problem. Dobrze, w takim bądź układzie trzeba użyć najemników, bo ja nie mam opcji innej. Nie będę wydawał wszystkich pieniędzy na najemników, to jest, oni mają bardzo dobre armie, my też. Dlatego postaram się ich zlurować na jakiś taki w miarę ogarnięty, pusty teren i użyjemy tutaj kompanii za...